Witam wszystkich Was serdecznie, takich ładnych w garniturach. Bardzo się cieszę, że, że jesteście tutaj tak na galowo. Witam rodziców bardzo serdecznie na tej uroczystości. Niestety nauczyciele pracują, <laughs> musimy trochę ponadrabiać, stąd obecność tylko wychowawców, pana kapelmistrza, pani wicedyrektor i witam Was wszystkich też serdecznie. Zawsze trzeba wiedzieć, kiedy kończy się jakiś etap w naszym życiu. Jeżeli uparcie chcemy w nim tkwić dłużej niż to konieczne, tracimy radość i szansę poznania tego, co przed nami. Tak pięknie powiedział jeden z wielkich literatów Paulo Coelho. I wybrałam ten cytat chyba świadomie, bo przecież wszystko w zasadzie dopiero przed wami. Cieszę się, że wielu z was zrobiło ten czteroletni wysiłek, żeby skończyć szkołę. Czas wielki dowiedzieć się, jak wygląda ten wielki świat bez bezpiecznych murów samochodówki, życzliwości wychowawców czy miłosierdzia nauczycieli. Teraz przed wami dorosłość. Mam nadzieję, że pełna sukcesów zarówno zawodowych, jak i prywatnych. Dzisiaj po raz ostatni występujecie w roli uczniów samochodówki. Jeszcze parę razy zobaczymy się przy okazji egzaminów, parę razy może wpadniecie do szkoły, ale tak naprawdę to już będziecie naszymi absolwentami. Już tak naprawdę będziecie poza samochodówką. Mam nadzieję, że i my, nauczyciele, mamy jakąś tam malutką cegiełkę w budowaniu waszej osobowości i postawy wobec świata. No i dla nas jest to bardzo ważne, żebyście potrafili odnaleźć się na nowej drodze życia, a więc na rynku pracy, może na wyższej uczelni, a może w szkołach pomaturalnych. Jesteście sześćdziesiątym czwartym rocznikiem absolwentów kończących Zespół Szkół Samochodowych w Toruniu. W dwa tysiące piętnastym roku, kiedy przekroczyliście progi szkoły, było was osiemdziesięciu trzech, w tym dwie dziewczyny. Dotrwali najlepsi, najbardziej zdeterminowani. W ostatnim roku nauki było was sześćdziesięciu, kończy szkołę dzisiaj czterdziestu siedmiu, czyli siedemdziesiąt osiem procent. Mam nadzieję, że w sierpniu ten procent będzie nieco wyższy. Najlepszą klasą w kategorii nauka i frekwencja jest klasa czwarta A.
Najlepsza średnia trzy pięćdziesiąt osiem, najlepsza frekwencja osiemdziesiąt przecinek cztery procent, zaangażowanie w działalność szkoły, no przede wszystkim w działalność szkolnej orkiestry, która dzisiaj jakoś taka smutna bez was jest. Druga na podium jest klasa czwarta E ze średnią trzy trzydzieści pięć, a zaraz za nią klasa czwarta B ze średnią trzy dziewiętnaście. Najważniejsze, że wszyscy mieszczą się na pudle, tak zwanym. Ale co tu dużo mówić, słuchajcie, trzeba wymienić nazwiska tych, którzy niewątpliwie, niewątpliwie rozbili bank, są najlepsi. Do nich należą najlepszym uczniem, który otrzymał, otrzymuje dzisiaj świadectwo z wyróżnieniem, jest Krzysztof Cieszkowski z klasy czwartej E. A Krzysztof jest najlepszy dlatego, że zarówno w klasie czwartej, jak i w całym cyklu osiągnął niewyobrażalny w samochodówce pułap, czyli średnią powyżej pięć zero. Konkretnie pięć zero trzy w klasie czwartej, pięć osiemnaście, przepraszam, pięć zero trzy w cyklu, pięć osiemnaście w klasie czwartej. Zaraz za nim jest uczeń klasy czwartej A, Patryk Kaleta ze średnią pięć zero osiem, czyli drugi uczeń i ostatni, który odbierze, który odbierze dzisiaj świadectwo z paskiem. A zaraz za nim są uczniowie klasy czwartej A, Daniel Kuna cztery sześćdziesiąt siedem i Mateusz Przybysz cztery pięćdziesiąt cztery. Na uwagę zasługuje również jeszcze jeden uczeń klasy czwartej A, Dawid Wicher, który w cyklu całym czteroletnim miał stuprocentową frekwencję. I on na pewno zapisze się w kronice szkoły. Wielkie brawa dla Dawida. Jest dzisiaj Dawid? A gdzie on jest? To jest dopiero dowód na to, że kocha samochodówkę, więc się nie ma z czego śmiać. Słuchajcie, wielu z was w tym czteroletnim cyklu osiągało sukcesy i sprawiało, że o, o samochodówce było głośno w Toruniu i w regionie. Ja pewnie nie wymienię wszystkich osiągnięć. Jeśli czegoś nie wymienię, to przepraszam, bo jak wiecie, wszystko na wariackich papierach się odbywało, to przygotowanie do dzisiaj, do dzisiejszej uroczystości.
Ale myślę, że warto powiedzieć, że zacznę od klasy czwartej A, że wielu z uczniów klasy czwartej A brało udział w konkursach takich proprzedsiębiorczych, że się tak wyrażę, ekonomicznych, takich jak na przykład Kreatywny Biznes Młodzi w Akcji. Osiągali tam naprawdę sukcesy. To są tacy uczniowie jak Przemek Trzpil, Tomek Mytlewski, Mateusz Przybysz, Patryk Kaleta, Mateusz Pasternak, Marlena Ozga, Maciej Gulajczyk, Mateusz Marchlewski, Patryk Korski, Grzegorz Burek. Tomek Stangrecki, który dzisiaj będzie przeżywał zupełnie inne emocje, niestety, jest dwukrotnym laureatem Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy o Biznesie i Innowacjach. Marlena Ozga jest laureatką, zajęła pierwsze miejsce w międzyszkolnym konkursie Powiedz, zaśpiewaj piosenkę w szkole. Natalia Idziak osiągała sukcesy w Mistrzostwach Lakierników w Poznaniu. Patryk Kaleta jest dwukrotnym stypendystą Marszałka Kujawsko-Pomorskiego Prymus Zawodu Pomorza i Kujaw, także stypendystą Arpolu z ubiegłego roku. Mateusz Przybysz jest tegorocznym stypendystą Marszałka Kujawsko-Pomorskiego Prymus Zawodu Pomorza i Kujaw. Tomek Mytlewski był stypendystą Arpolu w pierwszej klasie. Czwarta B osiągała sukcesy przede wszystkim sportowe. Krzysztof Jagielski, kapitan drużyny piłki nożnej, który, dwa lat, który, który wraz z kolegami z klasy Radkiem Ostałowskim, Kacprem Kaźmierczakiem zdobywali Mistrzostwa Torunia w piłce nożnej. Dwa lata temu, zdaje się. Łukasz Łuczak, który był przez dwa lata przewodniczącym samorządu uczniowskiego. Wreszcie klasa czwarta E i ten światły tutaj przykład Krzysztofa Cieszkowskiego, który był dwukrotnym stypendystą Marszałka Kujawsko-Pomorskiego Prymus Zawodu Pomorza i Kujaw i trzykrotnym stypendystą Towimoru. Także serdecznie Wam gratulujemy, pamiętamy o tych Waszych sukcesach i za nie po prostu dziękujemy. Za chwilę odbierzecie świadectwa, nagrody, upominki, a tymczasem, moi drodzy, życzę Wam, żebyście mieli odwagę realizować swoje marzenia, żebyście je spełniali, żebyście pamiętali, że dobrobyt to nie tylko forsa, ale to może nawet przede wszystkim miłość, sukces, szczęście, radość, mądrość. Bądźcie więc ambitni, róbcie w życiu to, co będziecie lubili robić, co będziecie kochali, żeby to wam dało zadowolenie, satysfakcję. No i co? Bądźcie dobrzy, uczciwi, wybierajcie rozsądnie i przede wszystkim uważajcie na siebie.
I pamiętajcie, że nie ma co czekać, aż świat wam coś da. Trzeba po prostu tego świata brać jak najwięcej. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobre życie. My na pewno będziemy z was dumni, będziemy śledzić wasze koleje losu i będziemy zawsze z uśmiechem na ustach i na pewno z dumą mówić, że to są nasi absolwenci, że to są absolwenci samochodówki.
Szanowna dyrekcja, drodzy nauczyciele, rodzice zebrani oraz przede wszystkim wy, drodzy uczniowie, jeszcze uczniowie, a już niebawem absolwenci. Zebraliśmy się dzisiaj, żeby was pożegnać. Nie żegnamy wszystkich, z niektórymi spotkamy się na drugi rok. Życzę wam, aby wasze... <laughs> Życzę wam, aby wasze nadzieje, wasze plany na przyszłość się spełniły, aby obrana przez was droga była drogą uczciwą, żebyście gdziekolwiek się nie spotkali i z kimkolwiek się nie spotkali, żebyście wiedli życie uczciwe. I pamiętajcie, żeby wracać do tej samochodówki w miarę możliwości, jeżeli będziecie mogli, pomagajcie, bo szkołom trzeba pomagać. To od nas zależy, czy szkoły będą funkcjonowały, czy nie. W tej chwili z tego miejsca życzę wam zdania matury, podjęcia dobrze, dobrej pracy, dla niektórych może wyjazdu za granicę, za chlebem, za pieniędzmi oraz samych sukcesów w waszym przyszłym i dorosłym życiu.
Szanowna dyrekcjo, szanowni nauczyciele, drodzy goście, drogie koleżanki i koledzy. Dzisiaj jest to już nasza ostatnia uroczystość przeżywana w murach tej szkoły. Szkoły, którą współtworzyliśmy razem z wami i w której każdy z nas zostawia kawałek siebie, swoje przyjaźnie, marzenia, tęsknoty. Trudno uwierzyć, że czas tak szybko mija, już teraz kończy się kolejny etap w naszym życiu. Przeżyliśmy tutaj zarówno wiele radosnych, jak i smutnych chwil. W tych wszystkich momentach zawsze byliście z nami, nasza droga dyrekcjo, nasi nauczyciele, a przede wszystkim wychowawcy. Chcielibyśmy wam serdecznie podziękować za wasze zaangażowanie i poświęcenie, za wskazywanie nam właściwych rozwiązań, wspieranie nas i wiarę w nas, gdy już sami ją traciliśmy. Dziękujemy za wyrozumiałość, cierpliwość i waszą wzajemną życzliwość, za trud włożony w kształtowanie naszych umysłów i serc. To za sprawą usilnych starań pedagogów, pedagogów samochodówka zawsze będzie dla nas drogowskazem na trasie naszego nowego, dorosłego życia. Wyrazy wdzięczności składamy również także wszystkim pracownikom administracji i obsługi. Dziękujemy również wam, drogie koleżanki i koledzy, za przyjaźń i wspólnie spędzone chwile. Mimo smutku rozstania cieszymy się, że pewien etap już za nami, jednak nigdy o was nie zapomnimy.
Dziękuję bardzo w imieniu. Przekażę wszystkim nauczycielom. Dziękuję bardzo. No to chyba czas, żeby rozdać nagrody najlepszym. Zrobimy to według alfabetu, żeby było prościej, czyli zaczniemy od klasy czwartej A. Bardzo proszę pana Karola Kowalskiego, wychowawcę tej klasy, żeby mnie wsparł. No i zaczniemy od najlepszego ucznia tej klasy, czyli Patryka Kaletę. Świadectwo z paskiem, tak wygląda, gdyby ktoś nie widział. Nagrodę ufundował Kujawski Truck Center, firma, która z nami jest zaprzyjaźniona. Zapraszam Daniela Kunę, ucznia oczywiście klasy czwartej A. Nagroda ufundowana przez firmę Auto Andreas. Dobre świadectwo. I zapraszamy teraz kogo? Patryka Korskiego. Tu jeszcze mieliśmy Przybyszka Mateusza po drodze, ale co tam? Patryk Korski leci. Świad- Nagroda za dobre wyniki w nauce, ufundowana przez firmę Norauto. Gratuluję, Patryk. Zdaj proszę maturę. Nie mogłam sobie tego darować. Natalii nie ma. Mateusz Przybysz, bardzo dobre świadectwo, zwłaszcza w czwartej klasie. Nagroda ufundowana przez Kujawskiego Truck Center. Dziękuję bardzo. Ale cmoki. Dziękuję bardzo. Gratulujemy serdecznie. I mamy jeszcze nagrody dla Dawida Wichra. Nie ma go? Nie ma Dawida? Nie ma? Stuprocentowa frekwencja i dzisiaj nie przyszedł. No chyba chory jest. Teraz rozumiem, dlaczego się śmialiście. Tomek Mytlewski. Nagroda za zaangażowanie w życie klasy, szkoły. Gratuluję serdecznie, Tomek. Gratulujemy. I teraz zapraszam jeszcze pana Jacka Kałamarskiego, szefa orkiestry, bo tradycyjnie dla członków orkiestry kończących szkołę mamy drobne upominki wraz z dyplomami, z podziękowaniem za czteroletnią pracę, czasami nawet charówę w orkiestrze szkolnej. Zapraszam Grzesia Burka, Dziękuję bardzo, Grzesiu. Gratuluję. Pokażemy wam, co to jest za chwilę. Gulajczyk. Dawaj szybciej, niech oni wychodzą. Natalii nie ma. Gratuluję. Kubeczek na śniadaniową kawę dla ciebie. Patryk Kaleta. Patryk Korski. Mam nadzieję, że będzie mu- będziecie muzykować i wpadniecie na najbliższy jubileusz orkiestry za niecałe pięć lat. Mateusz Marchlewski i Jarek Matecki. Dziękuję. Orkiestra sławna w całym Toruniu i w regionie. Dzięki wam również. Gratuluję. Dziękuję. Tomek Mytlewski, nieodżałowany perkusista. Marlena Ozga. Marlenka, gratuluję ci uprzejmie. Mateusz Pasternak, Mateusz Przybysz i Patryk Rataj, znani w samochodówce bliźniacy. Dziękuję, gratuluję. I tak nie będę wiedziała, który Maciej, który Patryk już nigdy w życiu. I Dawid Wicher. W prezencie kubeczek ze zdjęciem wspólnym, tak żeby przypominało to orkiestrę. Bardzo dziękuję panu Kowalskiemu, panu Kałamarskiemu i bardzo proszę, Przy okazji chcielibyśmy wręczyć dla pani Marzannie Herczuk podziękowanie za zaangażowanie w życie klasy czwartej B, za współudział w organizacji balu studniowego i w ogóle, że pani jest z nami. Dziękujemy bardzo.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.
Damy radę. W końcu znowu technikum będzie pięcioletnie. Mateusz, nie ma się czego wstydzić, że się pięć lat było w szkole. Teraz to już będzie norma. Okej, proszę Państwa, teraz czwarta E, proszę wychowawcę pana Stanisława Szukalskiego.
I najlepszego ucznia, czyli Krzysztofa Cieszkowskiego. Świadectwo z paskiem. Nagroda dla ciebie ufundowana przez szkołę, <laughs> bo chcieliśmy ci dać coś, co ci się przyda jako technikowi mechanikowi. Także mam nadzieję, że przyda się dla ciebie. Wszystkiego dobrego. Gratuluję serdecznie. I mamy jeszcze nagrodę. Gratulujemy. Gratulujemy. Tak? Szymon Olejarczyk, zapraszam. Piotr Osiak. Nagroda za mm, zaangażowanie w życie klasy i szkoły. Gratulujemy. I Dawid Szpejnowski za dobre zachowanie. Dobrze jest. Za dobre zachowanie. Jak zapytałam, kto to jest Dawid Szpejnowski, to powiedział taki fajny chłopak z czwartej E. Gratuluję ci serdecznie. No, też średnia bardzo dobra. Gratulujemy i dziękujemy.
Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. A ty idąc w świat patrzysz w klejnot ten co dnia, chociaż rozpacz już od lat wyziera z jego dna. Co dnia.